Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagram sobie Yasuo na topie. Kolejny mój main. <laughs> Na Riven gram. Może być problem trochę. No dobra, dwie małpy. Albo jedna wysnowboluje, albo druga.
Liścia jest spaść na ziemię?
No tam, gdzie jungler przyjdzie i da przewagę, no to już będzie raczej do końca. Więc gra jednego błędu. To już ciężko będzie odwrócić tą grę.
Ta technika
No ale dotknęło mnie to lol.
sam decyduje o swoim losie.
No nie, nie mam tego miniona, mam. Dobra, dostała.
Zabić mnie? Możecie spróbować.
Dobra, ogrywam ją. Nie wiem, co ona robi. Ona ma Ignite'a? Ma Ignite'a, no.
Mój honor opuścił mnie dawno.
Dobra. Zaciachana. Chociaż Wola na razie nie potrzebuję, ale potem zapomnę go wziąć i nie będę miał na szóste. Więc wezmę już teraz.
Ale uważaj na plecy.
Jest kanon, więc trochę jej to przytrzyma i tak. Więc aż tak dużo nie straci.
Wędrownik wie, dokąd zmierza.
Ja teraz się z nią mogę pobić. Stracić dużo HP, ona też. Cofnąć się do bazy, mieć full HP. Ją zniszczyć już do końca. Mam tylko 3 poty wzięła. Linia i tak się do mnie puszuje, więc... W bucika idziemy. Warda teraz nie mam.
To niezbędny luksus.
I Lilia chyba gra pod topa. Bo ta Riven nie pomagała, zazwyczaj na tym poziomie pomagają ludzie. Jungler robi. O!
To ostrze nie robi się lżej.
Jeszcze tak nie chce się za bardzo wbijać. Za chwilę Jelonek, co ona ma? Blue buffa ma, okej.
Nigdy nie zagrzałem miejsca na Nie zaczynaj tego, co ja zakończę.
Lol. Ja się odpaliła.
Dość już uciekania.
O ja pierdziule, dobra. Znowu nie muszę tepować. <laughs>
Sen jest dla niewinnych.
Idę, mam Renatę na AD carry. <laughs>
Podążaj za wiatrem, ale uważaj na plecy.
Ale się ta Riven odpaliła, nie?
To tylko śmierć, nic poważnego.
A chyba i tak jej nie zabije. Dobra. Machnięta.
Ta historia jeszcze się nie zakończyła.
Dobra, gridujemy. Mam TPK, więc nawet jak się przewrócę, to i tak dużo nie stracę.
Będę kroczył tą ścieżką aż do końca.
Kurde, ziomek, ja tu HP-ków nie mam. Też plate'a mam. Dobra, nie ma sensu jej gonić. On tak szybko biega na tym pasywie.
Przeciwnik pokonany.
Mogę jeszcze stepować? Nie mogę, szkoda.
Wyprzedzaj przeszłość.
O ja pierdziulę. Aj.
Dobra, że wezmę to agro.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, idź już. No idź, kuźwa. A, jeszcze farmę mi musi... Aha, no idź. Jezus.
Szukam drogi do domu.
Kurwa mać. Da. Kurwa, jakieś tryhardy mi się muszą trafić na dżungli, no ja pierdolę.
Podróży.
Nie mogę mieć fanów z gry, bo chłopcy musi się pocić na tym normalu. No. Lubię to, nie? Że jungler przyjdzie ci na topa, aby ci fraga zajebać i potem palecą ci zapierdoli. I jeszcze plejty. Super, ale wkład junglera. Więcej na tym straciłem niż zyskałem.
Pewne rzeczy nikomu nie jest obiecane jutro.
Spustoszenie.
A Lilia tu idzie, albo ktoś.
Przeciwnik pokonany.
Sprawiedliwość to piękne słowo.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pośpiesz się.
Tu wolę jeden na jeden się pobawić, a nie. Goni mnie? Dobra, to ja idę krótką stroną. Tą bliższą, nie? Nie idę naokoło jakoś. By mnie jeszcze dogoniła.
Honor jest w sercu, a nie w imieniu.
Jezu, ej, kolejna gra jest AFK. Ale może nie dadzą FFA nikt naszej drużyny. Ale strasznie dużo z AFków na tych normalach. Ludzie sobie wychodzą i jalo.
Wyprzedzaj przeszłość.
Przywoływacz wrócił do gry.
O, fajne mionki, dobijam.
Daruję ci łatwe wyjście z sytuacji.
Dobra, puszujemy na pałę. A co tam? Nie boimy się.
Wbiegają na mój miecz.
Nie gadaj, że ona też poszła AFK. Serio? Nie ta Riven. No nie gadaj, no.
Droga do zguby jest krótsza, niż się wydaje.
O.
Nie zapomnę.
Ty, bo tam jakieś roamy są. Dobra, puszujemy. Tak nie mam co robić. Nie mam TPK, więc nie zdążę tam przyjść.
Dwa trupy.
A może moja drużyna się przewróci i będzie dłuższa gra. Zresztą oni tam w piątkę przegrywają. Kayle smoka robi. Cały czas.
Jedno ostrze.
Przeciwnik pokonany.
Jeszcze tego smoka nawet nie zrobiła, ja pierdolę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Trochę lipa.
Śmierć jest łatwa.
Seryjny zabójca.
Wiecie się.
Na głupotę nie ma.
Ajajaj. Uff. O Boże. Kurwa, no ten Yasuo. Jaki rak jest po prostu. Czemu mi postać zaczęła iść tutaj? No. Tutaj kurwa stałem. Gdzieś tutaj byłem. I postać mi zaczęła iść tutaj. To jest klaunowate kurwa. Czasem mechanika w tej grze. Chciałem sobie przeskoczyć. Ale oczywiście... Nie wiem, zjebana gra jest. Mechanika dalej w becie. I postać mi zaczęła iść gdzieś indziej, gdzie ja chciałem. A miał być tak ładnie.
Przywoływacz się rozłączył.
O. Oddam wam tego.
Szukam jedynie drogi do domu.
O kuźwa, dobre to było.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Udało ci się zabić wroga.
Czemu oni mi się nie dadzą pobawić? Bo ciągle ktoś mi z tego topa przychodzi.
Pustoszenie!
To ostrze nie robi się lżejsze.
Jak nie jakaś spocona Shyvana, to trochę Akali. Ja chcę się stestować, sprawdzić się, na przykład 1v2 czy coś. Ja nie mogę.
Wędrownik wie, dokąd zmierza.
Ciu, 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 ciu. Nie wiem, 5 HP ma ten Herald i ona prosi o pomoc. O chuj chodzi. Ale ona to wie, ja pierdolę.
Jeszcze nie pora.
Bym nie przeczytała, nie powiem. O kuźwa, nie trafiłem.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, jak nie Riven, to jungler przeciwny.
Niektórych błędów nie popełnisz dwa razy.
Jezu, ta jeszcze tu idzie, no idź sobie stąd. Kurwa, ta Shyvana tak mi grę psuje.
To ostrze nie robi się lżejsze.
Przez nią mam mniejszy fan w grze. Ciągle przyłazi.
Drużyna zniszczyła wieżę.
O, tak ledwo to.
Do powstrzymania. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Sam decydujesz o swoim losie.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Cnota to jedynie zbędny luksus.
Która mi linię spuszowała i ja nie mam co robić. Jest 15 minuta. Chłop wziął inhibitor, zajebiście. No ja, że ten... Przez tę Shyvanę mam... Wychodzę na ten najgorzej. Zawsze gdy on jest na topie, to ja mam na minus. Bo teraz żadnej linii farmić nie mogę.
Wieżę.
Opuścił mnie dawno.
Bo top jest sperma puszowany przez miniony. Zajebisty jest ten jungler, naprawdę. Już przez to, że ta Shyvana nawet nie wie, że jest idiotą. I mi ciągle grę troluje. Nie wiem, no zajebiście, no kurwa mać.
Nikomu.
Za debil po prostu, nie wiem, no kurwa. Jaka idiotka jest ta Shyvana.
Dominacja.
Zabić mnie? Możecie spróbować.
Seryjny zabójca. Sojusznik pokonany.
Ktoś tu przyjdzie, czy nie? Dobra, nie bijemy tego. Niech ktoś tu do mnie przyjdzie, chcę się pobawić.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Bosko. Zniszczono twoją wieżę.
Nikt nie przychodzi, szkoda.
Jedynym celem liścia jest spaść na ziemię.
Myślę, że się pobawię.
Legenda.
Ta historia jeszcze się nie zakończyła.
Dwa trupy.
Dość już uciekania.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale przynajmniej nikt awk nie poszedł. O, koleżanka jest.
Nigdy nie zagrzałem miejsca.
Kurwa. O, udało się po 5 latach.
Legenda.
To tylko śmiech. Nic poważnego.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Spustoszenie. Sojusznik pokonany.
Która już bije, no. Ta Kaylee.
Droga do zguby jest krótsza, niż się wydaje.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O nie.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Nie wiem, czy teraz nie ginę czasem.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Dobra, chyba koniec gierki.
Legenda.
Trzymajmy awka. Riven.
Przeciwnik pokonany.
Chyba już sobie poszła. Nie wiem, chciałem sobie pograć jedna jeden i ta Shyvana do mnie przyłaziła.
Zniszczyła wieżę.
Niepotrzebnie. Ta Riven i tak już była skończona. Już w trochę wyżywanie się.
Przywoływacz się rozłączył.